Księga Nehemiasza, rozdział dziewiąty, od wiersza dwudziestego piątego. Zdobyli warowne miasta, przejęli żyzną ziemię, posiedli domy pełne wszelkich dóbr, drążone cysterny, winnice, oliwne gaje i drzewa owocowe w obfitości. Wówczas jedli i stali się syci, utyli, pławiąc się w Twojej wielkiej dobroci. I wkrótce schardzieli, zbuntowali się przeciw Tobie, Twoje prawo rzucili za siebie, zabijali Twoich proroków, którzy przychodzili ich ostrzec, aby wrócili do Ciebie. Jednak nie odstąpili od swych okropnych bluźnierstw. Dlatego wydałeś ich w ręce ich wrogów, a ci ich ciemiężyli, lecz gdy w ucisku wołali do Ciebie, Ty wysłuchiwałeś ich z nieba i według Twego ogromnego miłosierdzia słałeś im wybawicieli, którzy im nieśli ratunek. Gdyby tak przysłuchać się naszym modlitwom, to oprócz próśb takich bardziej uduchowionych, jak zbawienie bliskich, jak nasze osobiste uświęcenie, jak zaangażowanie się w służbę dla Bożego Królestwa, możemy usłyszeć również modlitwy, aby Bóg błogosławił nam w codziennym życiu, abyśmy mieli dobrobyt, abyśmy nie odczuwali żadnych braków, abyśmy mieli dobrą pracę, dobre mieszkanie, aby Bóg dopomógł nam w różnych sytuacjach, gdzie czegoś nie mamy, a chcielibyśmy bardzo mieć. W tych sprawach materialnych, również gdy chodzi o nasze zdrowie, modlimy się, abyśmy byli zdrowi, silni, aby nic nam nie dolegało. No tak chcemy żyć. I mam wrażenie, że Bóg, kiedy słyszy nasze modlitwy, to z taką dozą ostrożności zaczyna nam błogosławić. Dlatego, że jest pewne niebezpieczeństwo dobrobytu, gdy jest nam dobrze, gdy nie mamy żadnych większych problemów, gdy wszystkiego mamy pod dostatkiem, dobra praca, mieszkanie, dom, auto, urlop, dobre kontakty z ludźmi, przyjaźnie. Pojawia się niebezpieczeństwo, że możemy odwrócić się od Boga. Może nie całkowicie, ale gdzieś nasza wiara może osłabnąć, nasza miłość stać się jakaś taka wychłodzona. Czytamy tutaj, że Pan błogosławił swój lud, wybrany naród, dawał im wszystkiego w obfitości, drzewa owocowe, domy pełne wszelkich dóbr i tak dalej, cysterny, winnice, oliwne gaje. No pięknie, no życie w obfitości, niczego im nie brakowało. I czytamy, że właśnie wtedy Jedli dosyta, utyli, pławili się w Bożej dobroci i wkrótce schardzieli. Nie zawsze oczywiście tak musi być. Nie zawsze człowiekowi bogactwo i dobra pozycja i dobrobyt, jak to się mówi, uderzą do głowy. Nie zawsze. Bo są ludzie, którzy potrafią być zawsze pokorni, świadomi swojej zależności od Boga i pomimo bogactwa, zdrowia, dobrobytu służą Bogu, są wierni Jemu i zawsze On dla nich jest najważniejszy. Ale niebezpieczeństwo się pojawia. I dlatego ten tekst Bożego Słowa dzisiaj nam pokazuje, że mamy być ostrożni, bo szybko możemy popaść w takie poczucie niezależności, bo mamy wszystkiego pod dostatkiem, bo mamy dobrze, bo mieszkamy w takim czy w innym kraju, gdzie mamy dobrobyt. I możemy popaść w taki nawet i samozachwyt, i, i w takie samozadowolenie. A gdzie jest Bóg? Przecież to wszystko mamy od Boga. Zdrowie mamy od Boga, umiejętność zdobywania pieniędzy, pracy, mamy wszystko od Boga. Ludzi, dobre okoliczności, przyjaciół, mamy wszystko od Boga. No właśnie, przede wszystkim zdrowie, bez którego za wiele byśmy nic nie mogli zrobić. Dlatego dobrze jest mieć takie poczucie totalnej zależności od Boga w tym dobrobycie, w którym mamy, gdy jest nam dobrze, gdy nam się dobrze powodzi, wszystkiego mamy w obfitości. Dobrze jest zawsze sobie uświadomić, że źródłem wszystkiego jest Bóg. On jest tym, który nas obdarowuje, który daje to, czego potrzebujemy, wysłuchuje nasze modlitwy. Ale gdy serce człowieka staje się zatwardziałe, Bóg może doprowadzić do tego, że zacznie brakować tej obfitości. Zaczną pojawiać się problemy, trudności po to, abyśmy się ocknęli. Nie zawsze jest tak, gdy przeżywamy jakieś troski, problemy, mamy trudności w życiu, może jakieś nawet przewlekłe sprawy, których nie możemy tak o własnych siłach rozwiązać. Może wtedy właśnie Bóg mówi: wróć do mnie, zbliż się do mnie. Bo przede wszystkim Bóg chce, abyśmy, czy jesteśmy bogaci, czy jesteśmy biedni, czy zdrowi, czy chorzy, abyśmy byli blisko Niego. Czytamy tutaj w tym tekście, Bóg dlatego, że ich serce Bożego narodu, ludu schardziało, wydał ich znów w ręce wrogów, ci ich ciemiężyli, byli znów w ucisku. Ale właśnie wtedy oni znów wołali do Boga. I Bóg wysłuchał z nieba. Bóg ma ogromne miłosierdzie względem nas. On jest naszym wybawicielem.
Możemy modlić się jak najbardziej o błogosławieństwo, o dobrobyt, o ładne mieszkanie czy dom. Możemy modlić się o błogosławieństwo w zakupie samochodu czy czegokolwiek, kiedy są sprawy może nie do końca jasne, aby Bóg też nam w tym pomógł i, i sprawił, byśmy w tym mieli takie błogosławieństwo jak najbardziej, ale pamiętajmy zawsze, gdy będzie nam dobrze, gdy będzie nam może lepiej niż dzisiaj jest, abyśmy zawsze patrzyli na Jezusa Chrystusa, bo On chce być zawsze Panem naszego życia. I wtedy my możemy być prawdziwie szczęśliwi, kiedy On będzie najważniejszy. Niech Bóg nam w tym dopomoże, aby najwyższą wartością naszego życia nie były te ziemskie dobra, ale duchowe, bo one są wieczne, one nie przeminą. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to, że wszystko, co mamy, kiedy budzimy się rano i to, że możemy się wyspać, że mamy swoje łóżko, że mamy pracę, czy mamy jakieś inne środki, z których możemy żyć. Wszystko mamy od Ciebie i przyjaciół, i znajomych, i Kościół, zbór, wszystko mamy od Ciebie. I za wszystko Ci dziękujemy. I wyrażamy całkowitą naszą zależność od Ciebie. Ty jesteś naszym Bogiem i naszym Stwórcą. Amen.